To jest ostatnia chwila. Nadchodzi koniec, ja ci to uświadomię, synu, zanim sam spłonę. To jest ostatni moment, który zobaczysz za życia. Cywilizacja, która wisi na ostatnich niciach. Nie szukaj ukrycia, albowiem nadchodzi koniec. Ja ci to uświadomię, synu, zanim sam spłonę. To jest ostatni moment, który zobaczysz za życia. Nadchodzi ostatnia chwila, zacznij odliczać. To jest jedna z przepowiedni zaszyfrowanych w runach. To ostatnia chwila świata, który właśnie umarł. Suma wszystkich strachów. Upadła ludzka duma, masowa histeria rozprzestrzenia się jak dżuma. Ognista łuna w miastach pozbawionych prądu, woda z topniejących lodów zalała większość lądu. Dzień ostatecznego sądu nadszedł Armagedon. To koniec tych bogatych i tych pogrążonych biedą. Pęka beton, miliony ludzi szuka ratunku. Człowiek dołączył do listy zagrożonych gatunków. Politycy uciekli do bunkrów, rząd upada, jak data przepowiada nadchodzący koniec świata. Nuklearna zagłada, dzisiaj Watykan spłonie. Ludzie na całym świecie w modlitwie składają dłonie. Nadszedł koniec hipokrytów, Bóg nie ochroni, bo dopiero w chwili śmierci przypomnieli sobie o nim. Dzwoni syrena, niczym trąby aniołów. Jutra nie ma, jest świat sprowadzony do popiołu. Topi się ołów, całe miasta stoją w płomieniach, a wszystko, co powstało z prochu, w proch się zamienia. Matka Ziemia dokonała aborcji na swych dzieciach w podzięce za niszczenie jej dóbr przez stulecia. Nie ma dokąd uciekać, nie ma ratunku dla nas. Oto nowy rozdział w Apokalipsie świętego Jana. To jest ostatnia chwila. Nadchodzi koniec, ja ci to uświadomię, synu, zanim sam spłonę. To jest ostatni moment, który zobaczysz za życia. Cywilizacja, która wisi na ostatnich niciach. Nie szukaj ukrycia, albowiem nadchodzi koniec. Ja ci to uświadomię, synu, zanim sam spłonę. To jest ostatni moment, który zobaczysz za życia. Nadchodzi ostatnia chwila, zacznij odliczać. Smród siarki i chemikalia, które w oczy gryzą. Scena walki ciągnąca się aż po sam horyzont. Koniec jest bliski, w tym czasie politycy liczą straty i zyski. Pociski artylerii jak grad trzęsący ziemią, trwające od pokoleń walki afrykańskich plemion. Jak demon, mordercze instynkty, które w nas drzemią. Tu życie ludzkie na ogół bywa niewielką ceną. Pieniądz dyktuje warunki temu okrutnemu światu. Ludzkie szczątki w bezlitosnym procesie rozkładu, jak w oblężeniu Stalingradu. Nie licz na cud, do kanibalizmu zmusza ludzi nieustanny głód. Bliski Wschód, tu wojna toczy się od stuleci. Matki klęczące w kałużach krwi własnych dzieci. Armie naprzeciw siebie, bracia zabijają braci. Gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta, a czwarty traci. Politycy kładą nacisk na rozwój w militariach. Powstaje kolejna armia, którą dowodzi wariat. To są realia, synu, a nie filmowa fikcja. Masowe groby, gwałty i ostra amunicja. Z całej naszej populacji przetrwa tylko paru. Człowiek skitrany w gruzach, jak jebany karaluch. Wśród toksycznych oparów zasłaniających blask słońca. Ostatnie ludzkie życie samotnie dobiegnie końca. To jest ostatnia chwila.
Nadchodzi koniec, ja ci to uświadomię, synu, zanim sam spłonę. To jest ostatni moment, który zobaczysz za życia. Cywilizacja, która wisi na ostatnich niciach. Nie szukaj ukrycia, albowiem nadchodzi koniec. Ja ci to uświadomię, synu, zanim sam spłonę. To jest ostatni moment, który zobaczysz za życia. Nadchodzi ostatnia chwila, zacznij odliczać.